Let's watch some crazy stuff, yo!
Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, a to jest kolejny odcinek z Fortnite'a, sezon siódmy. Dzisiaj zobaczymy, czy nie jesteśmy kosmitą. Akurat to zadanie jest od Ricka Sancheza. No jak ktoś zna tą serię bajki, to nie muszę tłumaczyć. A jak ktoś nie zna, no to Rick Sanchez to jest postać animowana z filmu Rick i Morty. Chyba bardziej bajka animowana dla dorosłych. No ale dobra. W dzisiejszym odcinku no po prostu się zaskanujemy, tak jak tutaj jest w zadaniu. Także od razu sobie włączymy grę i lecimy z koksem. To jest dosyć dobre miejsce, bo prawdopodobnie będzie mniej wrogów. Pokonaj dystans szybując, także jedno zaliczone. A następne będziemy musieli zaliczać. O, może mi się uda. Dobra. A dalej na piechotę. Tylko mam dwie minuty niecałe, żeby to wykonać zadanie. Także łatwo nie będzie. Wchodzimy do środka. Tam słyszę pojazd. No, świetnie. No i dupa. Dobra, lądujemy w innym tym razem miejscu. Jak już tutaj spadłem. Mm, to już farma jest. Nie, to nie jest farma. To co to jest? Nie wiem co to jest. Ale widzę wrogów. Jednego chociaż. Na razie zobaczymy. Dwóch, dwóch. Dobra. Jest apteczka, druga. Mm, I pewnie w tej szopie będzie skrzynka, więc będziemy mieli od razu na starcie broń jakąś. O kurde, nie ma skrzynki żadnej. Dobra, dwie apteczki. Amunicja, ale ja nie wiem, z palców na razie nie umiem strzelać. Może tam się powybijają, a ja tutaj spróbuję złapać rybę na kolację. Albo broń. Tylko wątpię, żeby to była dobra ryba. Co to jest? Nie wiem. Ło, grawitacja się zmieniła. No, tam się napierniczają. A na razie... Cóż, dobra, na razie to może sto pocisków mi wystarczy. Zobaczymy. Jeden skasowany. Apteczka.
Dobra. Zaskoczyłem drania. Mamy tutaj plaster. Pistolet maszynowy. Okej. Gdzieś tu można się zeskanować. Czy jestem kosmitą? Nie wiem, czy mam iść do góry. Tutaj do gościa. To jest ktoś dobry. No tak średnio bym powiedział. No, można kupić sobie snajperkę złotą. Spróbuję zaliczyć. Ale tutaj musi być gdzieś skaner jakiś. Trzeba go znaleźć. No i gdzie jest ten cały skaner? Może to to na górze to coś. O kurde, można pilotować ufem? No, może się nie zaskanowałem. Może nie warto, skoro tutaj chyba jest ten skaner. Nie. Gdzie jest ten gościu? <laughs> No powiem wam, że U F O jest dobre. Gdzie jest ten gościu? Uciekł. No tego się nikt raczej nie spodziewał. Ja chciałem po prostu się zeskanować. Kur... Znowu bym spadł. Nie wiem, jak się tym statkiem lata. Jak na dół. Nie wiem, jak na dół lecieć. Może jak się kuca. Może Z, X. Na kontrolu na pewno nie. Na alcie. A to jest dobre, powiem wam szczerze, bo korzystając z takiego U F A, to ja za wiele nic nie muszę robić. Tylko nie wiem, jak się ląduje tym szajsem. Może na tym. O kurde, mogę przerzucać rzeczy. Fajnie. Tu jest obniż, na R się obniża, o Boże. Tego bym się nie domyślił. Dobra, raczej tutaj już chyba mnie nikt nie, nie będzie chciał zamordować, a ja się zeskanuję szybko. Tu jest chyba skaner. Kurwa, to nie jest skaner. Nie wiem, gdzie jest ten skaner, może go zniszczyłem. Dobra, trzeba poszukać gdzie indziej ten skaner cały, bo nie wiem, gdzie on może być. Tutaj, tutaj jest jeszcze miejscowa, gdzie mogę się zeskanować. Także sobie polecę tam. A tutaj gościu leci sobie.
Oberwał. Ale się buduje. Tylko że to mu nic nie da. Bo to drewniane jest. O kurde, ale oberwałem. Dobra, wycofka. Kurde, nie ten guzik znowu. Ja pierdoczę. Nie, to trzeba zmienić w ustawieniach. No, zginąłem w głupi sposób. Czemu to na R to ja rozumiem zmiana na przykład pozycji, bo tak samo na R to się zmienia na przykład magazynek, ale kurde, to trzeba w ustawieniach zmienić. Kto to wpadł na tak durny pomysł, żeby na kontrolu zmieniać miejsce? No, to jest to, pojazdy U F O. Tu na kontrol, potwierdź, zmień miejsce na R. No i to ja rozumiem, dobra. Może się uda, może się nie uda, znowu może ktoś mnie zabije. Nie wiedziałem, że to będzie aż tak trudne, żeby się zeskanować, bo ja nie wiem, o co chodzi z tym skanem. Czy w ogóle jestem w stanie się zeskanować? To jest pytanie za sto punktów. Kurde, to, to nie są wrogowie. To znaczy są, ale to są boty. Wejdź na skaner ciała. Zobaczymy. Na razie weszłem do U F O. Na razie mnie zabili. Hmm, ale jeszcze się nie zeskanowałem. To by była fajna opcja, jakby nikt za mną nie poleciał. Bym na spokojnie mógł spróbować się zeskanować. Czy tutaj są wrogowie? No to już wiemy, znamy odpowiedź na to pytanie. Dobra, weźmiemy go, przytrzepiemy sobie typa. O, masakra, zaraz zginę. Samemu jest dosyć ciężko. Mamy dwie minuty. Dobra. Tutaj też P D ogólnie dostajemy za zlikwidowanie wrogów, ale chyba wszyscy zostali zlikwidowani. Teraz trzeba znaleźć ten super skaner, gdzie nie wiem gdzie jest. Są skrzynki i inne pierdoły, ale ja szukam kurde skanera.
To jedynie wygląda jak skaner, ale to nie skanuje. Mamy dziesiąty poziom, chociaż tyle. Ale dalej szukam skan... O, jest skaner! Kurde, po tylu czasach. Proszę bardzo. I co? Jestem kosmitą, czy nie jestem? Ja myślałem, że to będzie bardziej jakieś ciekawsze. Oszukali mnie. A patrzcie, jak ten skaner do dupy wygląda. Ja myślałem, że to będzie jakieś duże urządzenie, a tutaj jakaś ściema. Zjedz grzyba. Gdzie ja mu zjem grzyba? Tutaj nic nie zrobię. Tutaj coś jest. Dobra. To gasnące gaje. Tam jest następne zadanie. Kupa zabawy z tym chaosem, ale jeszcze sporo roboty przed nami. Odwiedź różne nazwane lokalizacje w jednym meczu. Aha. Czyli w zasadzie tego chyba raczej nie zrobię, chyba że jeszcze spróbuję. Nie wiem, który jest bliższy. Dobra, przejedziemy się, zobaczymy, czy mi się to uda, chociaż wątpię. No, jakbym się przejechał już tam, to już bym był, tylko tu jest rzeka i pewnie utopię samochód. A może i nie. Ryzyk fizyk. A, przejechałem. Dobra. Przejadę się tam, nawet, że już jest mgła. Odwiedzono. Także już chyba to zaliczyłem. Także uciekam. Kurde, ale się zalicza ciężko te rzeczy. Udało mi się dwa zadania wykonać. Kur... Nie wiem jak, nie wiem dlaczego, ale trzeba się wycofać szybko. No i jest impreza w końcu. Ktoś go załatwił. Nie wiem kto i nie wiem kiedy. Okej, już wiem. Wow! <laughs> Ale dostał heada. Udało się, zaliczyło się jako karabin snajperski.
No i dupcia. Niestety, ale przegrałem. Drugie miejsce udało się zająć, udało się wykonać skan, który był marny, bo nie wiem, czy jestem kosmitą, czy nie jestem, ale tutaj kilka zadań się udało mniej więcej wykonać. Także na tym chyba zakończymy sobie. Tutaj dziesięć gwiazdek. Oczywiście odbieramy sobie. Proszę bardzo, odblokowała nam się następna strona. Za gwiazdki możemy sobie odblokować trzydzieści dziewięć gwiazdek. Odblokuję sobie. Przytrzymać trzeba. No i mamy siedemset fałdolców. A widzę, że aby odblokować niektóre rzeczy, trzeba zdobyć wszystkie pozostałe przedmioty na stronie, więc no nie jest to łatwe, jak są dwie kłódki. Tutaj akurat chyba takiego czegoś nie było, ale tutaj już jest, także trzeba na to zwrócić uwagę. Tutaj tak samo jest, są dwie kłódki i trzeba po prostu całą stronę odblokować, żeby odblokować postać. Pana królika tak samo. Tutaj zazwyczaj chyba chodzi o postacie, także trzeba się trochę napracować. Pozbierać gwiazdki. No to jest bardziej utrudnienie niż ułatwienie w takim wypadku. Na tym odcinku już się z wami pożegnam. Trzymajcie się ciepło, cześć.
Okay, okay, you can change it. Hey, do we have any wafer cookies? Mmm, they melt in your mouth, Morty, and it's delicious.